pięciuset czterdziestu trzech zawodników w szesnastu kategoriach zmagało się w niedzielę dwudziestego siódmego września o najwyższe miejsca na podium w czwartej już edycji Biegu z Gwiazdą, organizowanym na Placu Konstytucji trzeciego maja w Bartoszycach, tym razem przez fanklub Legii Warszawa i Wiktorii Bartoszyce oraz partnerem Bartoszyckim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Tegoroczną gwiazdą sportowego spotkania był polski lekkoatleta, kulomiot, mistrz olimpijski z Pekinu oraz tegoroczny wicemistrz świata z Berlina, a mianowicie Tomasz Majewski. Tomasz Majewski ma dwadzieścia osiem lat i na swoim koncie ogromne sukcesy sportowe. Mając piętnaście lat zaczął uprawiać pchnięcie kulą, jednak pierwsze sukcesy zaczął osiągać pod koniec nauki w liceum w Ciechanowie. Jest absolwentem Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Podczas Igrzysk w Pekinie zdobył złoty medal, brał udział w Olimpiadzie w Atenach. Reprezentował kluby W M K S Płońsk, Skra Warszawa, Warszawianka i obecnie A Z S A W F Warszawa.
Jechał pan z nadziejami na olimpiadę. Czuł pan, że powalczy pan o najwyższe trofeum?
Nie, ja tam jechałem z chęcią walki o medale. Wiedziałem, że, że ten medal jest bardzo możliwy do osiągnięcia, bo w tym to roku udało mi się zdobyć pierwszy medal w ogóle na imprezie mistrzowskiej, byłem właśnie trzeci na halowych mistrzostwach świata. No i stwierdziłem, że, że czemu tego nie powtórzyć na igrzyskach. Byłem dobrze przygotowany, dobrze się czułem, no i myślałem, że ten medal uda mi się zdobyć. Potem wraz z rozwojem wypadków już, już stwierdziłem, że, że mogę walczyć o złoto. No i to zrobiłem, powalczyłem o nie.
A jak przedstawiały się wyniki czwartego biegu z gwiazdą? Kategoria pierwsza, rocznik dwa tysiące jeden i młodsi czterysta pięćdziesiąt metrów. Dziewczęta, miejsce pierwsze Graduszewska Dominika ze Szkoły Podstawowej numer jeden Bartoszyce, miejsce drugie Opolewska Aleksandra, Szkoła Podstawowa Dzietrzychowo, miejsce trzecie Sawicka Weronika, Szkoła Podstawowa numer trzy Bartoszyce. Wśród chłopców na pierwszym miejscu Jas Daniel, Szkoła Podstawowa numer trzy Bartoszyce, na drugim Lech Jakub, Szkoła Podstawowa Wojciechy i na trzecim miejscu Nizio Paweł, Szkoła Podstawowa Krawczyki. W kategorii drugiej rocznik dwa tysiące tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć czterysta pięćdziesiąt metrów, dziewczęta, miejsce pierwsze Paulina Bogdaniuk, Szkoła Podstawowa numer trzy Bartoszyce, miejsce drugie Klaudia Kuźniewska, Szkoła Podstawowa numer siedem Bartoszyce, miejsce trzecie Milena Grabowska, Szkoła Podstawowa Bisztynek. Wśród chłopców miejsce pierwsze wywalczył Dawid Greber, Szkoła Podstawowa numer jeden Bartoszyce, miejsce drugie Maciej Kadziewicz, Szkoła Podstawowa numer siedem Bartoszyce, miejsce trzecie Dominik Lewandowski, Szkoła Podstawowa numer jeden Bartoszyce.
Kategoria trzecia, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt siedem, dystans dziewięćset metrów. Wśród dziewcząt miejsce pierwsze wywalczyła Kamila Martul ze szkoły podstawowej numer siedem. Miejsce drugie Karolina Daszkiewicz również z siódemki i miejsce trzecie także ze szkoły podstawowej numer siedem Katarzyna Sadlak. Wśród chłopców miejsce pierwsze wywalczył Remigiusz Osiński ze szkoły podstawowej numer trzy Bartoszyce, na drugim był Daniel Archacki, szkoła podstawowa Dzietrzychowo i miejsce trzecie Adrian Mrówka, szkoła podstawowa numer cztery Bartoszyce. Kategoria czwarta, gimnazja, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery, dystans dziewięćset metrów. Miejsce pierwsze wywalczyła Nina Jaremko z gimnazjum numer jeden Bartoszyce, na drugim była Paula Skórska również z tego samego gimnazjum i miejsce trzecie Ewelina Maćkowiak, gimnazjum Bisztynek. Wśród chłopców miejsce pierwsze wywalczył Łukasz Chodorowski, gimnazjum Bisztynek, miejsce drugie Mateusz Gołębiowski, gimnazjum numer dwa Bartoszyce i miejsce trzecie Łukasz Złotucha, gimnazjum numer dwa Bartoszyce. Kategoria piąta, szkoły ponadgimnazjalne, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt, dystans dziewięćset metrów. Wśród dziewcząt miejsce pierwsze wywalczyła Magdalena Figat z Liceum Ogólnokształcącego w Bartoszycach, na miejscu drugim Magdalena Jarońska z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa Bartoszyce i miejsce trzecie Patrycja Pazik, Liceum Ogólnokształcące imienia Stefana Żeromskiego Bartoszyce. Wśród chłopców na pierwszym miejscu był Zbigniew Rogowski z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa Bartoszyce, miejsce drugie Wojciech Kobus z Liceum Ogólnokształcącego w Bartoszycach i również z liceum na miejscu trzecim Paweł Wójcik. Kategoria szósta, ośrodek szkolno-wychowawczy. Dziewczęta, dystans czterysta pięćdziesiąt metrów, miejsce pierwsze wywalczyła Paulina Wojciechowicz z Bartoszyc, na miejscu drugim Roxana Petrzecka również z Bartoszyc, miejsce trzecie Joanna Skierś również z Bartoszyc. Wśród chłopców dystans dziewięćset metrów, na miejscu pierwszym Mateusz Maksymiuk Bartoszyce, miejsce drugie Łukasz Mieszczyszyn z Dzietrzychowa, miejsce trzecie Konrad Chmielewski również z Dzietrzychowa. Kategoria siódma, na wózkach, dystans dziewięćset metrów. Wśród kobiet miejsce pierwsze Monika Pudlis Lotos Orneta, wśród mężczyzn miejsce pierwsze Wiesław Matejuk Wyręba Lotos Orneta, miejsce drugie Dariusz Kołecki z Olsztyna, miejsce trzecie Ryszard Moritz z Olsztyna Lotos Orneta. Kategoria ósma, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć i starsi, dystans dziewięćset metrów. Wśród kobiet miejsce pierwsze zdobyła Alina Figat z Bartoszyc, na drugim Agata Sawicka również z Bartoszyc i na miejscu trzecim Anna Mizerakowska również z Bartoszyc. Wśród mężczyzn miejsce pierwsze ex aequo wywalczył Dawid Worobiec z Górowa Iławeckiego oraz Kamil Figat z Bartoszyc i miejsce trzecie Paweł Pszczółkowski z Olsztyna. Klasyfikacja szkół za najliczniejszy procentowo udział uczniów w zawodach. Kategoria szkoły podstawowe to Szkoła Podstawowa w Dzietrzychowie. W kategoriach gimnazja, gimnazjum numer jeden w Bartoszycach i w kategoriach szkoły ponadgimnazjalne Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Bartoszycach.
Chwila dla fotoreporterów. Pamiątkowe zdjęcia.